Siemaneczko, witam wszystkich na odcinku na kanale Z G czwóreczki. Dzisiaj testujemy sobie, no już ostatnią skrzynkę z eventu Skins Race, najdroższą za cztery stówki, e, Virtual Strategy. Zobaczmy, co jest w środku. No i <laughs> mamy Butterfly'a, Fade'a, ogólnie kilka jest Butterfly'ów, tego co to aż trzy. No i mamy ogólnie masę skinów fajnych, typu kocy. E, o kurde, ta M K tutaj to aż... Przez chwilę tak zwątpiłem w nią, że ona tutaj powinna być, ale jak widać tak powinna tutaj być i jak ona mi wyleci, to I swear to God, nie wiem, co zrobię. Ale jest masa fajnych skinów, jest oczywiście też procentówka z takimi właśnie poukrywanymi skinami pomiędzy takimi kosami i drugimi przedmiotami, także te trzy skiny, czyli M K, U M P i G trzy S G jeden, nawet nie próbujcie mi wypadać, nie? Nie próbujcie mi nawet wypadać. E, także jestem ciekawy, mam cztery kafle, więc mam nadzieję, że coś fajnego wleci. E, a jeżeli wy chcecie sobie coś wpłacić, to polecam z kodzikiem LookaSS, który daje wam pięć procent bonusu, w sumie teraz to dziesięć procent i skrzyneczkę Milspec na start. Milspec'a sobie otworzymy. Oczywiście mam też prezenty jeszcze do zgarnięcia. No już przez chwilę myślałem, że wyleci ta gwiazdka. To było coś specjalnego, ale mamy Auga. Auga, który jest za złote czterdzieści osiem. Także prawie na zero. Dzienna skrzyneczka. Otwieram sobie. Ona też jest dostępna dla was co dwadzieścia cztery godziny. Ósmego poziomu wygląda tak, jak widzicie i wlatuje M P dziewięć, także spoko. trzynaście z to poda. Jeszcze mamy skrzynki Expa, zostały dwie diamentowe do otwarcia. E, na przykład takie srebrnej możecie sobie już trafić naprawdę fajne skinki. E, a srebrny poziom się w miarę szybko wbija. Oczywiście stronka jest dla osób pełnoletnich. Mm, no i jeszcze. Wow, coś mi tutaj leci. Muszę zobaczyć, co to. Okej. Okay. Powiedzmy, że nic ważnego. Mm, no dobra. Pokażę wam jeszcze prezenciki, które są e, dla was do otrzymania. Wpłacacie tylko sobie czternaście ziko i macie szansę otrzymać e, każdy z tych prezentów. E, tak jak Digielek, A W P, A K trzysta pięćdziesiąt siedem i P dziewięćdziesiąt. Jak któryś z tych prezentów ktoś otrzyma, to dorzucę oczywiście kolejny i dam info na Discordzie. Także zapraszam na Discorda, macie link w opisie ogólnie. Tam też macie info o streamkach, które się też często pojawiają, na których rozdaję skiny, bliki, no i ogólnie jest spoko. No dobra. Czas otwierać R trzy, Helna. Czas otwierać R dwa, no już lepiej. Ale no, boli. osiem stów. Okej, jest akacz. Jest jeden akacz. czterysta dwadzieścia sześć. Czyli o trzysta osiemdziesiąt plecy. Aj, nie mogę to patrzeć, Boże. To jest straszne. Nie otwierajcie tej skrzyni.
Ale nie otwierać tej skrzyni. Chyba trzeba jednak pojedyncze, bo pojedyncze zawsze dobrze oddają. <clears throat> Czego nie mogę teraz powiedzieć. Ale wiem, że ten rewolwer jest obok rękawiczek i obok tej A W P. Także mech. Uuu, Silk Tiger, bardzo ładnie. To już jest droższy traf. osiemset osiemdziesiąt osiem. Zwróciła nam jedną skrzynkę. No i dobra, jest akaczyk. Wracamy, powolutku wracamy. Trzeba nie zapeszać, okej. Kolejna W P. Oczywiście Battle-Scarred, więc skina prawie że nie ma na niej. Ale widzicie? A waluta rośnie. Ajajaj. Nie mogę mówić o powrocie. Nie oddaje nic ta skrzynia. Oj. Nie działa. W poprzednim materiale, jak narzekałem na skrzynkę, zadziałało, więc okropna skrzynio, oddaj mi coś. Stój. Okej. Bo już się martwiłem, że to koniec. Nie, jakby ta M K wy-, wypadła, to nie wiem, co bym zrobił. Jak ona mi wyleci dzisiaj, to będzie straszne. No niestety tym razem też nie doleciało. Miałem tak z sakaczem, ale teraz właśnie chcąc go dostać, niestety nie udało się. Nie udało się. Jak widzicie, topnieją moje środki, topnieje też moja nadzieja na dobrego skina. Więc proszę. Ajajaj, ale niebiesko. Cóż za ciąg. Cóż za ciąg niebieski. No jest to straszne. Jest kosa, fajnie. Może i to najtańsza, ale jest. Ja troszkę tak wydaje mi się, że przedłużam, wiesz, te specjalne jeszcze tutaj przedmioty. Piękna sprawa. Szkoda, że nie wyleciało. Okej, rękawiczki. To są jakieś droższe? No niedużo, niedużo. Już myślałem, że któryś z tej z wyższych sfer. No niestety nie. I mamy drugi raz. Okej, no to już tak dwa razy trafione, to jeszcze jedna skrzynka do przodu. Och, U M P. No tak. No tak, no tak. Wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza. Leci, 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 leci. Przepięknie. Przepięknie, tak. Tak, jestem zainteresowany tym skinem. Oby więcej takich. Oby więcej takich. Od razu waluta rośnie. Yy, balans znowu spada. Mam nadzieję, że Sprzedaż to był dobry pomysł. Jednak teraz się wyzeruję. Jest Sereksik, to jest też bardzo dobry traf. osiemset osiemdziesiąt cztery złote. Czy tam czterdzieści cztery? Tak, czterdzieści cztery, nie. Uff. Uuu, la la. Ej, no powiem wam, że trzy tysiące osiemset mamy. No to tak licząc jeszcze z walutą, to można powiedzieć, że wyszedłem na zero. Hech. Ej, jeszcze kosa. Ej, dobra. Ona się, roz-, ona się rozgrzała, widzowie. Skrzynka się rozgrzała. No, trzeba oddawać do czasu. Wiadomo, że nie będzie zawsze oddawać, ale świetnie. No i klasa. Nowaja. No i pyk, sprzedajemy. I już byłem do przodu od początku materiału. Miałem cztery tysiące czterysta. A przed chwilą miałem cztery tysiące pięćset, jeszcze waluta eventowa. Także, no powiem wam, że nieźle. Dobra, ile tu mamy? Aha, mam te dwa skiny. Dajmy sobie może na koniec, bo nie chcę już zapraszać losu, trzy otwarcia. I z tych trzech otwarć robię kontrakt na pięć rzeczy. Nieważne co mi wyleci, to robię sobie kontrakt. O kurde. No cóż, yy, słowo się rzekło. Robię sobie kontrakt. tysiąc pięćset złotych. dziewięćset do trzy tysiące dziewięćset. Jak będzie dwa tysiące, to już będę szczęśliwy, naprawdę. Ja nie, nie wymagam niczego wielkiego, tylko nie chcę też czegoś tańszego oczywiście. Niestety. Rękawiczki za tysiąc. Czyli miał cztery koła, gdybym sprzedał te skiny, ale no zrobiłem kontrakt, bo tak powiedziałem, że zrobię, więc nie, nie jest mi z tym źle. Także przetestowaliśmy wszystkie skrzynie z eventu Skins Race. Evencik kończy za cztery dni, więc niedługo będzie nowy. Waluta jest. Być może będzie odcineczek o też wydawaniu tej waluty. A na ten moment ja wam dziękuję, łapka w górę, sub, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, pa, yo.